Hejka, dzisiaj przychodzę do Was ze świątecznym filmikiem. Piosenki świąteczne kojarzą mi się ze świętami, a święta kojarzą mi się z prezentami. W związku z czym z chłopakami przygotowaliśmy dla Was konkurs na pięćdziesiąt P S C. Jedyne, co musicie zrobić, to zasubskrybować trzy kanały, które podane są w opisie, zostawić lajka pod filmem, który również podany jest w opisie. Oczywiście także pod tym filmem zostawcie łapkę w górę. I musicie napisać hashtag bioreudzial. I to całe wymagania, a macie szansę wygrać pięćdziesiąt złotych P S C. Myślę, że jest to fajne i że weźmiecie w tym udział. A tymczasem zapraszam Was do piosenki. Niestety byłam jeszcze trochę chora, jak ją nagrywałam, dlatego nie jest w całości, ale myślę, że tyle wystarczy. Życzę Wam wesołych, zdrowych świąt i do zobaczenia w kolejnej piosence. I don't want a lot for Christmas. There is just one thing I need. I don't care about the presents underneath the Christmas tree. I just want you for my own, more than you could ever know. Make my wish come true. All I want for Christmas is you. Yeah. I don't want a lot for Christmas. There is just one thing I need, and I don't care about the presents underneath the Christmas tree. I don't need to hang my stocking there upon the fireplace. Santa Claus will make me happy with a toy on Christmas Day. I just want you for my own, more than you could ever know. Make my wish come true. All I want for Christmas is you. You, baby. I won't ask for much this Christmas. I won't even wish for snow. And I, I'm just gonna keep on waiting underneath the mistletoe. I won't make a list and send it to the North Pole for Saint Nick. I will never stay awake to hear those magic reindeer click. 'Cause I just want you here tonight, Holding on to me so tight. What more can I do? Oh baby, all I want for Christmas is you. You, darling.
To tyle na dzisiaj. Zapraszam Was jeszcze raz do tego konkursu. Wszystko, co musicie zrobić, macie na dole w opisie. Zostawcie subskrypcję z dzwoneczkiem, łapkę w górę, komentarz i jeszcze raz życzę Wam wesołych, zdrowych, spokojnych świąt. Do zobaczenia przy kolejnych piosenkach.
I don't want a lot for Christmas. There is just one thing I need, and I don't care about the presents underneath the Christmas tree. I don't need to hang my stocking there.